Poznajecie to miejsce? Jest to Wzgórze Zamkowe w Sieradzu. W tak piękną pogodę aż się prosi, żeby odwiedzić to miejsce, pospacerować.
Na Wzgórzu Zamkowym w Sieradzu znajduje się wiele atrakcji. To miejsce z bogatą historią, gdzie niegdyś stał zamek z XIV wieku. Początki zamku sięgają XIII wieku, kiedy Leszek Czarny zbudował tu drewnianą warownię. W XIV wieku na polecenie Kazimierza Wielkiego zamek został odbudowany w formie murowanej twierdzy. Zamek był świadkiem wielu ważnych wydarzeń historycznych, a w XVII wieku podczas potopu szwedzkiego uległ poważnym zniszczeniom. Z czasem popadł w ruinę, a w XVIII wieku został rozebrany. Dziś można spacerować po malowniczych ścieżkach, odkrywając pozostałości po dawnych budowlach. Odtworzona została fosa, a także ślady po zamkowych murach. Wzgórze to popularne miejsce na festiwale, koncerty, imprezy plenerowe, które przyciągają turystów i mieszkańców. To również świetny punkt widokowy, z którego roztacza się widok na miasto. A jeśli nocą odwiedzisz wzgórze, uważaj na Białą Damę. Legenda głosi, że to duch księżniczki. Jej zjawa, ubrana w białą suknię, wciąż błąka się po wzgórzu, szukając ukojenia. Może to właśnie ją spotkasz podczas nocnego spaceru. Byliście już odwiedzić to miejsce? Dajcie znać w komentarzach.
Podobało Ci się wideo? To zaobserwuj po więcej.